Paludarium wielogatunkowe zaczyna być trochę nudne. Zresztą nie wygląda zbyt dobrze. Na przykład tutaj woda wyparowała z zbiornika wodnego i pozostawiła osad. Wszystko pleśnieje, rozkłada się drewno, powstają grzyby. Rośliny tak rosną, że wszystko zarastają i prawie nic nie widać. Rzadko widuję zwierzęta, cały czas się chowają. Od czasu do czasu tylko widać ich trochę, a one się w ogóle i tak nie ruszają. Prowadzą skryty tryb życia. To paludarium wielogatunkowe chyba straciło już swoją magię. Żartowałem. Żartowałem z tym, że to paludarium jest beznadziejne, ponieważ działa bardzo, bardzo dobrze. Natomiast nie żartowałem z tym, że niestety, ale musimy go zlikwidować. Ale nie dlatego, że po prostu nie chcę już prowadzić paludarium wielogatunkowego, tylko dlatego, że wiedziałem od dłuższego czasu, że muszę go przenieść. A żeby go przenieść, no to muszę niestety wszystko stąd wyciągnąć, bo w takim stanie się po prostu nie da tego zrobić. Też to jest do końca niebezpieczne dla zwierząt i nie chcę po prostu ich tak przeprowadzać, dlatego będę musiał wszystko stąd wyjąć. I stworzymy nowe paludarium wielogatunkowe, dużo, dużo większe, lepsze, dużo lepsze. I będzie to naprawdę bardzo fajny projekt, który zobaczycie w naszym sklepie galerii, o którym mówiliśmy w poprzednim odcinku. Jeśli ktoś jeszcze nie widział, no to serdecznie Was tam zapraszam. A dzisiaj sobie zobaczymy, co tutaj przetrwało. Na pewno już przetrwał wij czy krab, który tutaj jest. Co żyje dalej w tym paludarium. Poszukamy sobie zwierząt wszystkich, bo i tak muszę je po prostu przenieść. Będziemy szukać skorpiona, może uda się go nam znaleźć. I przeniesiemy oczywiście również całe też podłoże czy rośliny, korzenie i zapewne te wszystkie elementy, które tutaj są, również wylądują w nowym paludarium wielogatunkowym. A jak ono będzie wyglądało, no to przekonamy się za jakiś tam, za jakiś czas, no bo nie wiem, ile czasu to po prostu zejdzie. Zapraszam Was do subskrypcji. Pamiętajcie o tym, żeby nie przegapić właśnie budowy tego nowego paludarium i całych innych wydarzeń, które będą się dziać oczywiście z paludarium wielogatunkowym. Okej, zaczynamy pracę. Myślę, że na pierwszy ogień oczywiście zabierzemy wija, który tutaj widnieje. Ciekawostka jest taka, że jest to wij, który od długiego, długiego czasu już tutaj jest w paludarium. W ogóle przez prawie może pół roku, może nawet więcej, nie widziałem go kompletnie, do czasu, kiedy w ostatnim odcinku dopiero odsłoniliśmy kamień i okazało się, że on jest. Wykopał sobie własną norkę pod kamieniem i po prostu tam spędza czas.
Pewnie buszuje nocą, kiedy ja go w ogóle nie widzę i to jest ostatnio właśnie wyszedł i pierwszy raz go widzę od bardzo, bardzo długiego czasu, kiedy sobie podróżuje i coś robi w ogóle w paludarium. No ale my się z nim żegnamy, żegnamy się z paludarium, z wijem się nie żegnamy, bo ja go oczywiście przeniosę do pojemnika. Będzie sobie tam żył spokojnie do czasu, kiedy nie zbudujemy nowego paludarium wielogatunkowego. Również tutaj ostał się krab. Kiedy wyciągałem wszystkie kraby, kiedy kończyła się era krabów właśnie w paludarium, no to ostał się jeden, którego kompletnie nie widziałem i dopiero zauważyłem po jakimś czasie, że o, jest jeden wampir, który gdzieś się tam chowa w ciemnościach paludarium, więc oczywiście jego też musimy przenieść. Wyciągam również małżę, która tutaj żyje sobie cały czas w wodzie i filtruje. Ona również, oczywiście wszystkie te stworzenia wrócą tutaj, gdy tylko przeniesiemy całe paludarium. Czas pozbierać rośliny, no i oczywiście wszystkie duże elementy. Wszystko oczywiście patrzyłem, czy nie ma tam przypadkiem jakichś zwierząt, ale nie znalazłem. Ogólnie ostatnimi czasy trochę przesuszyłem to paludarium, to znaczy, że zostawiłem po prostu na, nie podlewając go, w ogóle nie dolewając wody, ponieważ i tak wiedziałem, że będę go przenosił, więc no było to po prostu zbędne. Tutaj możecie zauważyć, że liście są podjedzone, jest nora wija. Fajnie to wszystko wygląda, widać, że ten przemiał czasu i przemijanie, widać go po prostu gołym okiem, tak? Kiedy widzimy na przykład pancerz po kruszczycy, która już przeminęła tutaj, czy wylinkę kraba. Bardzo przyjemnie to wygląda. No ale oczywiście muszę poszukać też innych stworzeń. Na ostatnim odcinku widziałem, że żyją jeszcze inne wije. Trzeba je odkopać, trzeba je znaleźć. Chociaż jedyne co znajduję to stonogi tropikalne, które są w ilości hurtowej, nie wiem jak to w ogóle powiedzieć, one są, one są wszędzie, praktycznie przejęły całe podłoże. Oczywiście to dobrze, ja się bardzo cieszę, że one sobie tu świetnie radzą. Oczywiście też wszędzie są skoczogonki czy jakieś roztocza. Wylinka kraba, która się rozsypuje, tworzy ten substrat, jest jego częścią i dostarcza różnych innych składników właśnie dla ekipy na przykład sprzątającej do budowania pancerza, no bo właśnie na tym samym się opierają w sumie e, trochę ich pancerze na tym systemie, czyli ekipa sprzątająca to je, a potem sobie buduje z tego pancerz. To więc taka, tam, taka dodatkowa ciekawostka. Znalazłem również na przykład pancerz również po karaczanie świetlikowym, który tutaj był. Zresztą na koniec tego filmu podsumuję wam wszystkie zwierzęta, które się tutaj przewinęły, a wyniki są zaskakujące. Stwierdziłem, że podsumuję wszystko i zaskoczyła mnie również jedna rzecz, jest to bardzo, bardzo pozytywna rzecz. Okazało się, że wije z Ameryki Północnej rozmnożyły się tutaj i są maluchy. Do, dokłada mi to trochę zadania, ponieważ będę musiał je wszystkie stamtąd wyciągnąć.
Oczywiście ten substrat powróci do paludarium nowego. Będzie on przechowywany w pudełku, więc nie chcę po prostu, żeby te zwierzęta... No bo niby się nie będę po prostu zajmował, więc odłożę gdzieś na bok, więc wszystkie wije będę musiał wyciągnąć i po prostu, żebym mógł się nimi lepiej zaopiekować. Świetnie wyglądają te małe słodziaki. Ogólnie znalazłem ich na razie pięć. Zobaczymy, ile będzie ostatecznie, bo muszę siąść i przegrzebać cały ten substrat. Następnie w strefie drenażowej można odnaleźć bardzo długie i duże korzenie, które rośliny wszczepiały się aż tutaj na samo dno do strefy drenażowej, gdzie mogły bezpośrednio pobierać sobie wodę korzeniami, no bo woda zbierała się właśnie w tej strefie. Tutaj w tej strefie nic nie żyje, nic nie znalazłem, oprócz stonóg tropikalnych, które gdzieś tam się zsypały razem z podłożem. Całe paludarium wielogatunkowe trwało przez ponad dwa lata. Powstało siedemnaście filmów. Było tutaj szesnaście gatunków roślin. No i było ponad czterdzieści gatunków zwierząt przez całe te dwa lata. Pokazało, przewinęło się tutaj czterdzieści gatunków zwierząt. Jest to naprawdę bardzo, bardzo duży, duża liczba. Oczywiście to jest liczba taka przybliżona, ponieważ nie mam pojęcia tak naprawdę, jakie niektóre gatunki są. Nie mogłem nigdy określić, bo się po prostu nie da tego zrobić, bo trzeba było mieć mikroskop, czy po prostu być biologiem, żeby to dokładnie określić. Natomiast na pewno żyło tutaj czterdzieści gatunków, które zaraz wam wszystkie podsumuję. Na przykład były tutaj karaczany, były jedne płazy, czyli karliki, były raczki, było dużo gatunków krabów z rodzaju Geosesarma. Ogólnie jeśli chodzi w ogóle o zwierzęta, to część z nich na przykład przemijała, po prostu żyła sobie swoim życiem, a następnie ginęła, nie rozmnażając się. Część się rozmnożyła, tak na przykład jak kruszczyce, mącznik, czy na przykład właśnie wije. Część z nich po prostu została wyeksmitowana przeze mnie, tak jak na przykład większość krabów, karliki, czy raczek, czy małże w pewnym momencie w ogóle ich nie było tam. No bo przez te zmiany i przez wydarzenia, które się tutaj działy, po prostu wszystkie musiałem wyeksmitować. Na pewno Was ciekawi na przykład los skorpiona. On na przykład na pewno zginął, niestety nie mogłem go już nigdy odnaleźć. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, a to, co my tu widzimy, to już nigdy nie powróci.
Jestem bardzo dumny z tego projektu, bardzo mi się on podobał, ale to jest tylko i wyłącznie koniec pierwszego sezonu, a drugi sezon będzie zdecydowanie, zdecydowanie lepszy. Zapraszam Was również na stronę naszego głównego sponsora, to dzięki niemu wszystkie filmy mogą powstawać i możemy tworzyć takie niesamowite projekty jak na przykład paludarium wielogatunkowe, więc zachęcam Was do zakupu w naszym sklepie w w w kropka vantis terra kropka p l.